Szanowni Państwo, drodzy, drogie media, dzisiaj rozpoczynamy konferencję prasową. Wspólnie na konferencji mamy przedstawicieli najważniejszych władz krajowych Platformy Obywatelskiej, Polskiego Stronnictwa Ludowego, ale przede wszystkim przyczyna jest, że senator, kandydat na senatora, kolega Mieczysław Bagiński. Bardzo serdecznie witam kolegów, przewodniczącego Platformy Obywatelskiej całego kraju, kolegę Grzegorza Schetynę.
No już.
Witam serdecznie i posła zarazem, i przewodniczącego klubu Platformy Obywatelskiej. Serdecznie witam kolegę posła i przewodniczącego struktur wojewódzkich województwa podlaskiego Roberta Tyszkiewicza. Witam wiceprzewodniczącego Sejmiku i struktur powiatowych Platformy Obywatelskiej Jacka Piorunka.
No.
Witam serdecznie
Jest.
po raz kolejny prezesa Polskiego Stronnictwa Ludowego, posła, byłego ministra Władysława Kosiniaka-Kamysza. Witam serdecznie szefa sztabu, senatora Mieczysława Bagińskiego, wicemarszałka Stefana Krajewskiego, ale przede wszystkim witam kandydata do Senatu, senatora, wiceprzewodniczącego, byłego wicewojewodę, wojewodę łomżyńskiego od dziewięćdziesiątego ósmego roku. Jedyny, który w Polsce wygrywa wybory do Sejmiku Województwa Podlaskiego, kolegę Mieczysława Bagińskiego. Przekazuję głos
Pan przewodniczący pewnie Schetyna.
yy, yy, nasz, nasz koalicjant,
Tak rozpoczniemy jako.
Tak?
pan, prze, prze, przewodniczący Grzegorz Schetyna.
Wieloletni koalicjant i przyjechałem tu i z przyjaźni do, do Władysława i potwierdzić dobre czy świetne relacje między Platformą Obywatelską a Polskim Stronnictwem Ludowym. Od dwa tysiące szóstego roku jesteśmy w koalicjach sejmikowych i dobrze współpracujemy na rzecz lokalnych ojczyzn, na rzecz województw. I też dzisiaj ta moja obecność tutaj i wspólna, wspólne zaangażowanie przyjaciół z Platformy, i żeby wesprzeć wspólnego kandydata, wspólnego kandydata pana Mieczysława Bagińskiego do wyborach uzupełniających do Senatu. Ale to coś więcej niż takie Wybory uzupełniające. One się zdarzają po, po tych wyborach, kiedy tak się dzieje, że senatorowie znajdują się w różnych miejscach i wydaje się, że to nic niezwykłego, ale to są szczególne wybory. Szczególne, ponieważ po stu dniach widzimy, jak dziwnie, jak rzeczywistość w Polsce odbiega od tego, co było zapowiadane w kampanii wyborczej, jak dobra zmiana okazała się złą zmianą, jak nadszarpnięto zaufanie Polaków i jak ważna jest dobra, silna, rzetelna, racjonalna opozycja w parlamencie. W parlamencie, czyli także w Senacie, bo w Sejmie staramy się współpracować, tak jak powiedziałem, i, i budować dobrą współpracę i dobry projekt. I szansę na to, żeby w perspektywie najbliższych miesięcy być gotowym na, na następne wybory. Ale chcę powiedzieć, że to jest, to są ważne wybory także dlatego, że Senat przez to, że udało nam się wprowadzić organizację, udało nam się wprowadzić ordynację w okręgach jednomandatowych, jest też takim sprawdzianem, czy sprawdzianem rzetelności kandydata, tego, czy jest w dobrym stylu w stanie reprezentować mieszkańców, swoich wyborców, mieszkańców tego terenu. I ważne jest, żeby właśnie w Senacie, żeby ta wyższa izba polskiego parlamentu oddychała tą samorządnością, tą podmiotowością samorządu, realizowała oczekiwania mieszkańców, pokazywała, że właśnie ten zbiór stu osób buduje to, co najlepsze, jeśli chodzi o obraz Polski lokalnej. Jakkolwiek ta, ten okręg wyborczy składa się z różnych ziem tutaj na Podlasiu, to jednak ważne jest, żeby reprezentował ten okręg wyborczy, żeby reprezentowała osoba stąd, która zna te problemy, wie, jak je rozwiązywać i wie, jak dużo powinniśmy razem zrobić w Warszawie na rzecz Łomżyńskiego, ale też Augustowa czy Suwalszczyzny, bo to jest niezbędne. Niezbędny jest taki głos przy pisaniu i ocenie projektu budżetu, przy interpelacjach, przy inicjatywach poselskich i senatorskich, przy dobrej współpracy tych wszystkich, którzy wiedzą, że nie może być rozwoju w Polsce, nie może być Polski dwóch prędkości, że właśnie ta część Polski, tak zwana ściana wschodnia, wymaga wielkiego naszego wspólnego zaangażowania i to bez podziału na partię rządzącą czy opozycyjną. To jest nasza wspólna odpowiedzialność. Nasz rząd, rząd Platformy Obywatelskiej i Polskiego Stronnictwa Ludowego, wynegocjował, jak Państwo wie, wiecie, ponad czterysta osiemdziesiąt Miliardów złotych w nowej perspektywie finansowej. Ale z niektórych rzeczy jesteśmy szczególnie dumni. To jest program Polska Wschodnia. To jest dobrze ponad dwa miliardy euro przez te najbliższe siedem lat i one będą wydane właśnie tu. Właśnie w Polsce Wschodniej, w miejscu, które wymaga szczególnej staranności i szczególnego zaangażowania. I także, mówię zupełnie wprost, staranności, jeśli chodzi o pisanie dobrych wniosków, o dobrą rywalizację najlepszych projektów i o wsparcie ze strony ludzi, którzy się zajmują polityką. Nie tylko w Łomży, nie tylko w Białymstoku, w Suwałkach czy w Augustowie, ale także w Warszawie. I taką wolę i taką, e, takie przekonanie wspólne chcemy zadeklarować. Jak najwięcej pieniędzy na Polskę Wschodnią, jak najwięcej pieniędzy europejskich na inwestycje, na nowe miejsca pracy, ale też na inwestycje w szkolnictwo, w szkolnictwo zawodowe, w wyższe szkolnictwo, tak żebyśmy byli i dumni z naszej ojczyzny tej lokalnej, ale także żebyśmy zrobili wszystko, żeby młodzi ludzie nie musieli stąd wyjeżdżać po ukończeniu szkół czy studiów, żeby były miejsca pracy i żebyśmy mogli powiedzieć, że Polska rozwija się tak jak dotychczas, że ten proces dobrej zmiany, którą prowadziliśmy przez tyle, przez ostatnie osiem lat, że on będzie kontynuowany. I mimo że dzisiaj jesteśmy w opozycji, zrobimy wszystko, żeby tak było, bo wiemy, że te kwestie najważniejsze lokalnych inicjatyw i lokalnych spraw nie mają czy nie powinny mieć barw i kolorów partyjnych, bo one są po prostu, mają służyć ludziom, mieszkańcom tej ziemi, tej części województwa podlaskiego.
Dziękuję bardzo. Dziękuję panu przewodniczącemu. Głos zabierze w tej chwili prezes Polskiego Stronnictwa Ludowego, kolega Władysław Kosiniak Kamysz. Bardzo proszę.
Szanowni Państwo, bardzo serdecznie dziękuję, że, że dzisiaj możemy się spotkać w Łomży, że połączyła nas osoba Mieczysława Bagińskiego, najlepszego kandydata do Senatu. Panie Przewodniczący, bardzo dziękuję za to wsparcie i poparcie dla naszego wspólnego, dla kandydata tej ziemi. To jest, myślę, w tym najważniejsze, autentycznego waszego rodaka, sąsiada, nie osoby przywiezionej, której się nie udało wygrać trzy miesiące temu czy cztery miesiące temu wyborów w Warszawie, przy całym szacunku do kontrkandydatki głównej. Osoby, która zna te problemy, jest radnym od początku funkcjonowania reformy samorządowej, od początku powstania województwa podlaskiego.
Jest osobą niezwykle tutaj szanowaną. Chyba rodzina Bagińskich od sześciu wieków już na tym terenie funkcjonuje, więc o autentyczności możecie być pewni. Ten dobry symbol małej ojczyzny, jaki może być przekazany do Senatu i ten głos małej ojczyzny, jaki kolega Mieczysław Bagiński będzie tam wyrażał, jest niewątpliwie bardzo cenny. Mówimy o rozwoju Polski Wschodniej, o rozwoju okręgu łomżyńsko-suwalsko-augustowskiego, o tym, że musi być reprezentant, który po dwóch tygodniach nie zostawi swoich wyborców i nie doprowadzi do kolejnych wyborów. Te wybory nie są z naszej przyczyny. Ani Platformy, ani P S L-u, ani Nowoczesnej, która też popiera, ani środowisk obywatelskich. Te wybory są w wyniku decyzji nowych władz, bardzo szybko po już dokonanym wyborze. Chyba nie warto jednak znowu powierzać zaufania tym, którzy za chwilę znów może wybiorą inną drogę i swoich wyborców zostawią. Szanowni Państwo, dziś potrzeba w tym obszarze współpracy, w obszarze dobrych projektów ludzi odpowiedzialnych, ludzi doświadczonych. Tych ludzi doświadczonych w Senacie bardzo potrzeba. Tamten głos opozycji też musi być wyraźny. To doświadczenie, które Mieczysław Bagiński posiada, związane z pełnieniem funkcji wojewody, wieloletniego radnego, to, że wybudował tutaj szpital, którego przez wiele lat nikt nie mógł dokończyć, to, że rozwijał swoją małą ojczyznę, pokazuje najlepiej, że jest po prostu dobrym kandydatem. Dziś mamy wielkie wyzwanie dbania wspólnie też o polską ziemię, o polskie rolnictwo, o polską rodzinę. Słyszeliśmy wiele obietnic sto dni temu, gdy powstawał rząd, gdy pani premier Szydło obejmowała swoją funkcję. Większość z nich niestety niezrealizowana, bo skupiono się na sprawach związanych z Trybunałem, służbą cywilną, telewizją polską, a nie na sprawach, które wniósł zresztą sam pan prezydent Duda, czyli zmiana wieku emerytalnego czy kwoty wolnej od podatku. Te ustawy przestały być aktualne. Szkoda, że nie dokonały się zmiany, które były zapowiadane. Dziś jest szansa pokazać, że można wybrać ludzi naprawdę odpowiedzialnych. Osoby, które są autentyczne, są takimi swojakami, są reprezentantami małej ojczyzny. Głęboko wierzę w to, że szóstego marca różne środowiska, bo Mieczysław Bagiński nie dzieli, tak jak PiS, tylko łączy. Łączy na, teraz różne środowiska polityczne, ale e, najważniejsze jest to, żeby połączył Polaków przy urnach szóstego marca tu w województwie podlaskim.
Żeby pokazać, że możemy i potrafimy, że nie jest wszystko tak, jak nakreśla nam tylko jedna partia, że propozycje, które możemy składać i osoby, które rekomendujemy, potrafią naprawdę bardzo wiele. Szanowni Państwo, na koniec taka refleksja dotycząca też, jak, w jaki sposób ciekawy może się to wszystko układać. My możemy się różnić, możemy się spierać, ale są momenty, kiedy trzeba stanąć razem i udowodnić, że dbanie o małą ojczyznę nie kończy się w momencie wyboru do Sejmu czy do Senatu. Ono się naprawdę wtedy zaczyna. A Mieczysław Bagiński jest gwarantem tego, że z dniem wyboru rozpoczyna kolejny wielki etap pracy dla, dla tej ziemi, dla swoich rodaków, dla tych wszystkich, których zna od lat, od pokoleń. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, panie prezesie. W tej chwili głos zabierze prezes struktur wojewódzkich Polskiego Stronnictwa Ludowego, poseł na Sejm Mieczysław Kazimierz Baszko. Bardzo proszę.
Panie Przewodniczący, Panie Prezesie, kandydat Mieczysław Bagiński jest bardzo osobą potrzebną dla naszego regionu, a w szczególności tu region łomżyński poprzez Grajewo, Kolno, Zambrów, Augustów, Suwałki, Sejny, Mońki. To osoba sprawdzona, która od lat znam tą osobę i takich, takie osoby są potrzebne dla naszej ojczyzny. Ja ze swojej strony chcę poprzez nośniki medialne skierować, że głosujmy na tych, dla których od swego mieszkania można oddać klucze i nie nabroi. Ten człowiek otrzyma klucze, ale wa- od waszych mieszkań, waszych małych ojczyzn i on nie nabroi. I to takich osobowości ojczyzna potrzebuje. Jeszcze raz nakłaniam wszystkich wyborców, żeby zagłosowali na Mieczysława Bagińskiego.
Po pierwsze chciałem poprosić wszystkich wyborców, sympatyków, przyjaciół Platformy Obywatelskiej o mobilizację i wsparcie Mieczysława Bagińskiego szóstego marca w, w dniu wyborów i w czasie tej kampanii, która jeszcze przed nami. Ja chcę powiedzieć, tutaj ta ziemia, ziemia łomżyńska, ziemia szczególna, dla której historia ma wielkie znaczenie, Cechuje się ogromnym patriotyzmem lokalnym. I ja chciałbym w imieniu tego patriotyzmu lokalnego zaapelować do mieszkańców Łomży i ziemi łomżyńskiej o głos na Mieczysława Bagińskiego, człowieka stąd, człowieka, który będzie reprezentował ziemię łomżyńską w Senacie w sposób najlepszy z możliwych. I druga rzecz, o której chciałem powiedzieć, że Mieczysław Bagiński to jest też odpowiedź na wyzwanie dzisiejszych czasów, bo kiedy rządzący wprowadzają w państwie chaos, zamęt, to potrzebujemy ludzi, którzy wnoszą spokój i ład. I takim człowiekiem jest Mieczysław Bagiński. Ja znam go od wielu lat tutaj z naszych wspólnych podlaskich przedsięwzięć i chcę powiedzieć, w najtrudniejszych sytuacjach, w najbardziej konfliktowych, potrafi zawsze znaleźć rozwiązanie i wyjście. To jest człowiek na takie czasy, gdzie trzeba szukać dobrych rozwiązań w czasie napięcia i chaosu. To właśnie Mieczysław Bagiński będzie najlepszym naszym reprezentantem w Senacie Rzeczpospolitej Polskiej.
Dziękuję bardzo, panie przewodniczący. Głos zabierze radny Sejmiku Województwa Podlaskiego, też wiceprzewodniczący Sejmiku, tak jak Jacek Piorunek. Proszę bardzo.
No właśnie, wiecie.
Szanowni Państwo, <clears throat> struktury Platformy Miasta Łomży i Powiatu Łomżyńskiego miały już ekstra konferencję, w której wyraziliśmy poparcie dla kandydatury Mieczysława Bagińskiego. Niemniej jednak chciałbym dodać, że to poparcie cały czas trwa. Intensywnie pracujemy, żeby kandydat nasz wygrał te wybory, a w rozmowach z mieszkańcami czujemy takie, czujemy, że może być dobrze i czujemy, że będzie dobrze. To jest najważniejsze. Najważniejsze to, co myślą ludzie i w jaki sposób te wybory traktują. Ja powiem jeszcze tylko, że dziesięć lat jestem z Mieczysławem Bagińskim w Sejmiku Województwa Podlaskiego. Sami Państwo widzą, Łomża zmieniła swoje oblicze. W ciągu tych ostatnich dziesięciu lat zainwestowaliśmy naprawdę duże pieniądze z Urzędu Marszałkowskiego Województwa Podlaskiego w kontekście oczywiście funkcjonowania też Unii Europejskiej na terenie naszego miasta i powiem, że jest to ogromna zasługa również Mieczysława Bagińskiego. To człowiek, który zawsze nie odmawia uczestnictwa w koalicji na rzecz Łomży, ziemi łomżyńskiej, ale też ziemi suwalskiej i augustowskiej. Także wierzymy, że będzie też naszym ambasadorem, ambasadorem łomżyńskich spraw również w Senacie Rzeczpospolitej.
Szanowni Państwo, zwracam się do mieszkańców Łomżyńskiego, do Suwalszczyzny, do powiatu monieckiego. W ostatnich dniach bardzo intensywnie odwiedzam różne miejscowości, różne środowiska i melduję, że nigdzie mi niepotrzebny jest pilot, przewodnik ani tłumacz.
Widzę natomiast, jak się wozi po regionie eksponaty. No i trzeba rzeczywiście i urządzenia techniczne włączać, i uruchamiać całe służby, żeby dowieźli tam, gdzie trzeba, bo jedzie eksponat. No i Państwo, czy, czy to taki Polski chcemy, żeby za społeczność lokalną mówić głosem no takim odległym? Panie przewodniczący, z jednym pana zdaniem to ja się publicznie nie zgodzę. Pan powiedział, że takie coś, co się zdarzyło w Podlaskiem, nie jest to nic niezwykłego. A ja pana przekonam, że jest to coś niezwykłego i jest to karykaturą demokracji. Jeżeli w mateczniku PiS wygrywa się wszystko i w powtórzonych wyborach nie znajduje się stąd człowieka spośród swoich, to wybaczy pan, ale niech pan się ze mną zgodzi. To, to jest coś niezwykłego. Zgoda? Zgoda.
Zgoda. Tu mnie pan przekonał, panie senatorze.
Szanowni Państwo, Szanowni Państwo, i może jeden wątek, bo tak, mnie przedstawiać się tutaj i, i, i mówić o swojej drodze życiowej, to chyba już nawet nie wypada, no, większość mnie zna. Natomiast jeden wątek chcę dzisiaj wyłożyć. Jaki jest mój pogląd na Senat w przyszłości? Zacznijmy od tego, że dzisiejszy Senat jest w swojej strukturze politycznej takim samym w składzie i w kompetencjach jak Sejm. Kto ma większość sejmową, ma automatycznie prawie większość i w Senacie. I to, co robi Sejm, przypada potem jeszcze zaklepywaczowi, powtórzę, zaklepywaczowi, Senatowi. Po co to? W programie Polskiego Stronnictwa Ludowego jest wyższa czy najwyższa izba samorządowa. Ona by się składała nie z wybrańców politycznych, ale byliby tam reprezentanci wszelkich zawodowych organizacji, niemodne słowo korporacji, ale wszystkie samorządy zawodowe i samorządy terytorialne. A zatem obywatel, który nie chce uczestniczyć w wyborze politycznym, może dokonywać wskazania wyboru poprzez uczestnictwo w jakiejś profesji. I ta izba, jeśli byłaby dobra wola zapisać ją w konstytucji, określić jej funkcję, to uważam, że byłoby to jeszcze doskonalsze państwo niż dzisiaj.
Dziękuję. Chyba że będą pytania.
Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, ja króciutko tylko. W ostatnich wyborach startowaliśmy z jednego okręgu do Sejmiku Województwa Podlaskiego i kolega Bagiński wygrał ze mną dokładnie stu dwoma głosami. Czego życzę, żeby w tych wyborach też te sto dwa głosy zdecydowały o wygranej. I przechodzimy do pytań. Oczywiście bardzo proszę o zadawanie pytań.
Paulina Waszalewska, Telewizja Polska. Ja mam pytanie do lidera P S L i lidera P O o podsumowanie stu dni rządu.
Mhm. Pani redaktor, szanowni państwo, to jest także hasło damy radę, dobra zmiana jest powtarzane i odmieniane przez PiS na wszelkie możliwe sposoby. Tylko na haśle się kończy, bo żadnej dobrej zmiany nie dokonano. Nawet jeśli wprowadza się program pięćset plus, to nie przyjmuje się poprawki na przykład złotówka za złotówkę, który, który by autentycznie dał szansę wielu rodzinom. Nie ma dialogu z opozycją, który był obiecywany. Pamiętam, jak pani premier mówiła, że w sto dni, nawet były takie infografiki, które są dzisiaj dość mocno odtwarzane, w sto dni zostanie przyjętych tyle i tyle ustaw o, dotyczących kwoty wolnej od podatku, dotyczącej e, emerytur, leków dla seniorów. E, tak naprawdę PiS przez te pierwsze dni skupił się tylko i wyłącznie na zdobywaniu władzy, na e, ogarnianiu e, swoimi e, mackami wszelkich możliwych stanowisk, wszelkiej możliwej struktury, sięgania wszędzie, gdzie się tylko da. Wszystko, co stało na drodze, albo tak jak Trybunał zostało rozjechane, albo tak jak służba cywilna wywrócone do góry nogami. Te sto dni pokazuje, że naprawdę o dobrą zmianę nie będzie łatwo. Ona jest możliwa dzisiaj na Podlasiu. Tu może dojść do prawdziwej, dobrej zmiany, do poparcia kandydata Mieczysława Bagińskiego i to by był taki wyraźny sygnał od Polaków, że te sto dni się po prostu nie udały. Może nie trzeba było tyle obiecywać, może nie trzeba było tak rozdmuchiwać wielu nadziei i ambicji, bo których nie są w stanie dzisiaj spełnić. Oczywiście można powiedzieć, że sto dni to jest krótki okres czasu i pewnie nie mielibyśmy aż tylu uwag do tych stu dni, do tego czasu rządzenia, gdyby nie tak daleko posunięte obietnice.
Ja pamiętam wypowiedzi w kampanii wyborczej. Nie o jakimś dwa tysiące siedemnastym roku, jak mówiła pani e, premier Szydło, tylko o dwa tysiące szesnastym roku, że wtedy wejdzie C I T piętnastoprocentowy, że wtedy będą wszystkie te rzeczy od początku roku realizowane, a po prostu nie są. Nie trzeba było tyle e, obiecywać. Dobrej zmiany nie ma. Dobrą zmianę podsumowano w Radomsku. Mam nadzieję, że będzie podsumowana tutaj w województwie podlaskim. Te sto dni rządów to czas nieustannej awantury, kłótni, waśni. Brakuje normalności. Trzeba pokazać, że są osoby odpowiedzialne, że ta normalność jest dzisiaj w cenie i trzeba o nią zawalczyć.
Mieliśmy dzisiaj spotkanie z mediami, z dziennikarzami w, w Warszawie i prezentowaliśmy ten, to sto dni i naszą ocenę. Ja bym powiedział tak, miała być dobra zmiana, jest zła zmiana. Miała być teczka pełna ustaw, jest teczka ataku i oskarżeń i donosów na Lecha Wałęsę. To jest prawda o tych stu dniach. A jeden z najważniejszych polityków PiSu, dzisiaj minister spraw wewnętrznych i administracji, jest osobą, która kompromituje swój urząd, pokazał swoją nieudolność. To, co zdarzyło się w Komendzie Głównej Policji, a później to cała historia z komendantem głównym policji jest takim symbolem i nieudolności, i nie, niespełnionych obietnic. My składamy jutro wotum nieufności o, w stosunku do ministra Mariusza Błaszczaka, pokazując, że to jest taki stempel na tych stu dniach. Stempel nieudolności, wyborczego kłamstwa i nierzetelności. I będziemy co każde sto dni przypominać o tym i mówić, że nie można jednego obiecywać w kampanii wyborczej, a później realizować zupełnie inną politykę. Polacy muszą wiedzieć o tym, co spotyka ich ze strony państwa PiSu. I zgadzam się tutaj, że każde wybory, te w Radomsku w ostatnią w niedzielę, w różnych miejscach, te w szóstego tutaj w Łomży, Augustowie i w Suwałkach, także uzupełniające wybory w Chrzanowie.
Drobinie.
Każde wybory są ważne dla nas wszystkich, żeby pokazać, że nie ma zgody na taką politykę, że nie, nie ma takich, nie ma zgody na to, żeby Żeby zaakceptować taki sposób uprawiania polityki i tak różne obrazy kampanii wyborczej, obietnice z kampanii wyborczej i późniejszych następnych dni. I to po prostu musi być i wierzę, że także pomogą nam mieszkańcy Łomży i tej części województwa podlaskiego, żeby, żeby taką niezgodę pokazać. Trzeba głosować na program pozytywny, trzeba głosować na, na dobre lokalne pomysły, trzeba głosować na wiarygodność, żebyśmy wiedzieli, że, że właśnie każde takie wybory jak te szóstego marca tutaj są taką szansą, żebyśmy pokazali, że, że nie ma zgody. I wydaje mi się, że tylko właśnie przez taką aktywną postawę będziemy mogli pokazać, że, że PiS musi zmienić tę politykę, że Polacy już nie będą się dalej, nie, nie pozwolą się dalej oszukiwać.
Mnie <clears throat> wszyscy, panie redaktor, wszyscy mnie znają z takiej nieszkodliwej przewrotności. Jedno, co się udało, to w sferze osobowej. Tutaj nowy rząd pobił rekord Heroda. Herod wyciął, ale tylko jedno płeć i w określonym wieku, tam jednorocznych czy dwurocznych chłopców. Tu wycięto pień wszystkim, bez względu na wiek i płeć. Proszę popatrzeć, jaki wydźwięk miały takie spędy na jeden dzień. Nie wiem, kilkudziesięciu, dwustu, trzystu, którym w jednym momencie i z jednej przyczyny wręczono wypowiedzenia. To w cudzysłowie, to się udało.
Dziękujemy. Jeszcze są jakieś pytania?
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy.
Dziękujemy.